Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie, z tej strony Piotrek Banaszkiewicz, kanał History Travel. Mamerki, kwatera główna niemieckich wojsk lądowych. Kwatera, która jest wyjątkowo mocno wybrakowana we wszelkie informacje, natomiast nie brakuje jej obiektów, które są w niemal nienaruszonym stanie. Budowa zespołu obiektów realizowana była w latach 1940-1944. To właśnie tutaj została podobno ukryta bursztynowa komnata, której poszukiwacze poszukują rokrocznie. Jedni szukają enigmy, inni bursztynowej komnaty. Na co będzie nam dane natrafić w dniu dzisiejszym? Zapraszam do odcinka.
Tak? Ja się już się większość z nas zna, ale chciałbym zacząć od podziękowania i wręczenia takiej nagrody specjalnej. Siema.
Znowu się widzimy.
Cześć.
Znowu mamerki, ale nie takie znowu z tygodnia na tydzień, bo była długa przerwa. Na mamerkach byliśmy, jak było tak bardzo tutaj zielono i bardzo tak dużo było robaczków latających i wysoka temperatura była.
No.
Za nami bardzo duży obiekt. Widać, że no jest taki troszeczkę nawet przytłaczający swoim gabarytem. Jest tu tonaż i widzę, że on jest chyba, no bo jeszcze go nie obszedłem wokół, jest w dobrym stanie.
Tak, i to jest schron, na bazie którego tam wewnątrz jest typowy V2 rozbudowany. Wynika na to, że on był wewnątrz tam 42, tak, a 43, druga połowa 43 i 44 rok były dolewane te płaszcze zewnętrzne i
A mamy informację, w którym roku był budowany?
ta dolewka to jest druga połowa 43-44.
No. Okej.
Druga połowa i to jest przełom taki jeszcze, mógł powstawać już, wiesz, bo oni zaczęli budować to, rozbudowywać te schrony po nalotach w Peenemünde. I to był taki przełom jak gdyby w ich myśleniu wtedy, że okej, tutaj też zaczynamy być już bardziej jak gdyby przygotowani na ewentualne naloty z cięższym tonażem i dlatego zaczęli, wiesz, dyrektywy takie, że mają być takie, wiesz, schrony. I teraz ja jestem jeszcze przed wymiarowaniem tego schronu, Bo chcę go zwymiarować zarówno ten, jak i bliźniaczy generała Wagnera, ponieważ znajdujemy się przy schronie w strefie Quelle, przy schronie pułkownika Lisa, dowodzącego Wydziałem Obce Armie Zachód. I
Czyli przeznaczenie tego obiektu jakie było?
tak, przeznaczenie obiektu tego było, jak tutaj na razie mamy informację na temat Mamerek, że tutaj ten schron miał być dla pułkownika Lisa i prawdopodobnie jego tutaj najbliższych oficerów tej jego otoczki, która z nim tutaj przebywała w strefie Quelle, bo pamiętajmy, tutaj mamy jeszcze generała Wagnera, kwatermistrza.
W ogóle zwróćmy na to uwagę, bo widzowie są też jakby podzieleni na osoby, które interesują się szczegółowo tą historią, kto, kiedy i co. Ale też sama ciekawostka Mamerki jest to kompleks, który no, jest zachowany naprawdę w świetnym stanie. Obiekty są praktycznie niewysadzone.
Mhm.
Po niektórych widać, że nie mają na przykład posadzki, że jakieś ładunki zadziałały. Natomiast chodząc wokół tych obiektów nie widzimy poprzewracanych ścian, porozszczepianych czasz, nie widzimy porozrzucanego tłucznia, tak? Jest to w miarę zachowane.
I w większości tak, natomiast w strefie Fryderyk, tam gdzie są przecież siłownie, tam widać rozbicia, ale niekompletne. Dlaczego? Ponieważ tutaj w momencie wysadzania innych stanowisk dowodzenia, to tutaj w Mamerkach też przecież Niemcy przewidzieli ostatnią jak gdyby obronę przed zaryglowaniem ich od strony jak gdyby tutaj od wschodu, bo zdawali sobie sprawę, że i myśleli, że jeszcze linię obrony oprą o kanał Mazurski.
Mhm. Czyli co, to był ich ostatni punkt, w którym się znajdowali.
No bo też takie założenie. Taki, tak, dokładnie. I widać od strony, że bo Rosjanie obeszli ich od północy i od strony zachodniej zaatakowali. I tam widać te walki były, bo widać pozostałości po walkach. Dzisiaj też mieliśmy saperów, co potwierdza, że w strefie, jak jest wartownia Środek, ta przy rozjeździe ulicą Dworcową w kierunku zachodnim na dworzec, to tam w okopach znajdują się pozostałości. Dzisiaj była odnaleziona na tej strefie, bo zdajemy sobie sprawę, że są takie rzeczy. Czyli był kawałek 76, jak również był pocisk przeciwpancerny i takie elementy się znajdują na terenie tutaj kwatery. Zdajemy sobie sprawę, że mogą być różne tutaj rzeczy, pozostałości, natomiast patrząc po ilości baraków, po ilości tutaj fundamentów, które zostały, tak,
No właśnie, bo tam już widzę na horyzoncie, że znajdują się kolejne pozostałości zabudowań.
tu jak mamy mapę,
Jest gęsto.
to nawet możemy tę mapę gdzieś tam pokazać, nawet wkleić ją, żeby pokazać, jak gęsto były tu stały baraki drewniane.
Mhm, mhm.
Głównie baraki drewniane, są zdjęcia też i widać, jak w Mamerkach one wyglądały, ale też widzimy, jak duża ilość, bo pamiętajmy, że Mamerki to jest bardzo duży kompleks. Znaczy na ten moment nie chciałbym się może wypowiadać co do ilości personelu, który tutaj pracował. Badamy na razie nad tą kwestią i może przed kwerendą archiwalną, która by potwierdziła w źródłach te informacje, no to na razie może bym tak był wstrzemięźliwy w wypowiedzi i szacowaniu konkretnych statystyk tutaj.
Mhm.
Patrząc na naszą, no mówię, literaturę ubogą, bądź co bądź, bo uboga jest te kwatery. No ile na temat Adolfa Hitlera i Wilczego Szańca jeszcze więcej tam przewodników ktoś tam ktoś napisze, natomiast te inne kwatery to tak sami wiemy, że niewiele jest materiałów takich porządnych, źródłowych.
Ja pamiętam rozmowę z przewodnikiem, z Piotrem z organizacji Wędruż. Pamiętam, że Piotr mi odpowiedział krótko. Jeżeli chodzi o mamerki, naprawdę niewiele wiemy. I każda informacja, która wychodzi z ziemi, jest potęgą, jeżeli chodzi o tą kwaterę, bo naprawdę mega dużo informacji mogą tutaj przynieść detektoryści.
Uderzą skamieniałe baterie.
Ale tu musiał znaleźć przy przejściu na tej chacie.
Zawory. I to jeszcze z opisóweczką, bo to są kapsle od tego, czy...
No tak.
Tak, to są od tego i
Tylko odpadły, nie?
to jest w strefie Fryderyk przy ulicy Dworcowej znalezione. Ja ci, Piotruś,
Ale to jeszcze się trzymały. Później odpadły, nie? Jak żeśmy czyścili.
czekaj, gdzie ja mam rozpisane, gdzie
Nieźle, ale to fajnie wygląda, kurczę.
są grupy. Momencik. Dla ciebie taki dyplom i tu masz nagrody za to, że uczestniczyłeś z nami w akcjach o kryptonimie Hochwald 2 i Hochwald 3. To, o, zobacz, i tutaj dla ciebie dyplom, także gratulacje.
Brawo, brawo!
Fiona, no, także <laughs>
Jeszcze zdjęcie z wujkiem.
Pokaż dyplom, co jest napisane.
Pokaż, co jest napisane. O.
wchodzimy do przelotni i na co warto zwrócić uwagę? Dlaczego to jest właśnie, już pokazuje nam budowę, <laughs> gdzie brakuje materiałów na płyty antyodpryskowe. To jest też taka ciekawostka. No widzimy no, pozostałości po kablach. W tym miejscu są przedłużenia wentylacji ze schronu V2, który tam jest. I to jest dolewka tutaj. Tu ją dokładnie widać.
Spójrz. To jest miejsce łączenia, dolania, czyli zobacz. Tu jest stary schron. Widzisz?
Widać dokładnie.
I widać, zobacz, płyta antyodpryskowa na wejściu. Tu było wejście, tak?
Tak, tak, tak.
A oni dolewając, po prostu tu szczeliny nie zostawili właśnie. I to jest takie pytanie i zagadka, ponieważ spotkałem się z taką informacją, że to był błąd w wykonaniu, ale błąd w dwóch sztukach nie sądzę.
Nie sądzę, tym bardziej to nie jest jakby ten format budowy, że można sobie pozwalać na takie błędy.
Nie, to nie, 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 nie.
Szereg osób musiało to zatwierdzić i głowy mogłyby pospadać za takie błędy.
I wykonanie też musiało iść zgodnie z projektem. Dokładnie. I tu widzimy właśnie wyraźnie, zobacz, nawet beton, znaczy tu wiadomo, że to było malowanie białe, tak? Tu już zobacz, nawet spójrz, nawet malowania białego nie dali, farby.
Mhm.
Bieda nawet z farbą. 44. No, jakiś odprysk, ale to jest naturalne. Widzisz pręt zbrojeniowy spuch i kawałek słabszego miejsca.
Mhm. Półki odsadził to od spodu.
I tu mamy ten typowy. Zobacz, tu mamy te drzwi ładne. Strzelnica tu zamknięta. Systemy wentylacji. Tu zobacz, system na podciśnienie, bo zamykamy i tutaj już mamy system do wytworzenia podciśnienia. O nie, sorry, to jest K5. Ty, Piotruś, to jest K5 rozbudowany. To jest schron. Widzisz, ja tu dopiero teraz jestem po latach w lisie. I dlatego tu właśnie przyszedłem. To jest K5, czyli jesteśmy we wnętrzu schronu, którego szkic narysował sam Adolf Hitler i na podstawie jego szkicu powstał schron, w którym się znajdujemy i który później oblali betonem, a on był wyłożony trawą morską. I tutaj <laughs> tu jest ta szczelina trawa morska. Tak, no. Dlatego też szczelnicę widzisz. Fajnie, że jesteśmy, ale tutaj zobaczymy pozostałości. Rury mamy.
Naprawdę masa tutaj jest rzeczy.
No możemy go obejrzeć właśnie, obejrzymy go. Zobacz, tu patrz, jak ładnie rura się zachowała. Strzelnica, no nie ma żaluzji, tak? Ale rury wentylacyjne,
Tak. Jest kołnierz, jest łączenie.
jakieś porcelanki po elektryce. Miejsce powidzisz po drzwiach.
Coś delikatne, bo tu były delikatne drzwi. Już zobacz, tu jest strzelnica.
Mhm.
Kolejna, system wentylacji. Tu i tu wyciągi, te na górze.
Ale to jest w ogóle ciekawa sprawa, że ktoś wpadł na genialny pomysł, by zabezpieczyć elementy,
Tak.
które tutaj przed jakby szabrownictwem.
Tak, ktoś to właśnie trzeba ustalić, kto i pogratulować, bo to jest bardzo dobry.
Bardzo prosty sposób, to jest na takich tam powiedzmy szybkich działaczy, nie osoby, które widać w sposób jakiś uparty by działały, bo tak inaczej to by dały radę to sforsować.
Tak.
Jeszcze by tą furteczkę, kratkę zabrały ze sobą na złom. A jak widać najprostsza metoda, nawet ta delikatna taka ochrona, zatrzymuje ludzi przed zabieraniem tych elementów.
Kolejny system wentylacji. Widać, że tutaj odpływy słabo, ale tu zobacz, jest też tak, bo jest fajnie żaluzja oryginalna. No i tutaj są kable, to też jest ciekawostka. O, tak. Tu warto zwrócić uwagę, jakie kable zasilające wchodziły. Pozostałość kabli. Tu sterownik stał. Także ten schron jest w bardzo fajnym stanie i to jest K5. K5 w środku oblany.
Kajak Katarzyna.
Kajak Katarzyna.
Jest strzałeczka. Ja pierniczę. W śmietniku?
Tak, na dnie śmietnika.
Śmietniku. Wiesz co, ciekawe fanty w ogóle wychodzą. Pierwszy raz widzieliśmy na przykład
Od celty drewniany śledź.
drewniany całkowicie śledź od certy.
Całkowicie drewniany.
Tak. Całkowicie drewniany.
Ciekawe, co to jest za drewno, nie? Że to się nie rozłożyło.
Wyszła nam moneta francuska z 43 roku.
Trzeciego roku 2 franki.
2 franki. No jakieś drobnice typu guziki w popiele i tak dalej, nie?
Czyli przerwa i kontynuacja.
No oczywiście.
Tak jest.
Kurczę, to ja się teraz trzymam was od samego parkingu, jak ogon będę dreptać. Zobaczcie widzowie, jakie fajne rzeczy powychodziły. Gdzie jest ten napis? A tutaj jest.
Tutaj jest tak.
Co to jest? Alpacoa Verchrom.
Tak, a to jest alpaki, już sprawdzaliśmy.
Ja na razie dziękuję. Mam tutaj też
I jest podpisany. EST. EST albo ESP.
fajne, o, haki do samochodów.
To jest znak firmy, która produkowała kosmetyki i tu chodziło o wodę kolońską.
Właśnie, czy to nie jest na staro? A nie, a ten bolec to nie jest od tych transportowych budowlanych.
To, drodzy widzowie, znacie z Wilczego Szańca. Tutaj się zdarzały.
Tak. Tutaj są, wiadomo, pasty do zębów, tylko stare, sprawdzone firmą, Kolodanty.
Bo ten bolec, on jest fajnie wyprofilowany i nie wydaje mi się, że to jest od traktorów, prawda?
No i nie wiemy.
No właśnie.
Elektryka.
Młotek jakiś, co był?
Tak, najwięcej tam było z tamtej
Elegancko, pierwszy traktor.
Młotek, nie? Ładny.
strony. A to nie mam pojęcia.
To też prawdopodobnie. No
Właśnie to jest zagadka, bo mamy tutaj fragment, że było denko,
O,
Tak.
bardzo delikatne.
to jest ciekawe.
Ale to jest tylko część,
Mało tego, są nakrętki, gdzieś
Jest
bo ta
były.
nakrętka, no,
pozostała jest
No właśnie,
tutaj trzymam.
i została tam.
nie wiemy.
Ja tutaj znalazłem takie utlenione kawałki.
Nie wiadomo i są dwa rozmiary. Tak, to
Biją tam,
Jeżeli
są dwa
jak
to było
rozmiary. Wykonawczo jest
szedłem, bo to wali taki sygnał dobry.
znalezione przy łaźniach, wnioskuję, że mogły być to albo jakieś kremy ochronne.
I tam tutaj, o, bo się przeszedłem tam od drogi, od wartowni.
tylko w jaki sposób one miały być wydobywane, bo to nie jest zgniecione do wyciśnięcia.
I mówię, tu przejdę. To właśnie takie utlenienia właśnie, to takie
No też racja. Nie wiem,
Denko
wykopywałem do...
nie mam pojęcia.
by uległo, bo jest aluminiowe.
No i takie, no,
Tak. O.
Bo tam jest część tej maszyny.
Chyba że jeszcze coś...
Grawitacyjnie? Może grawitacyjnie w jakiś sposób coś miało kapać, nie?
no, no.
W promieniu pół metra może być.
Nie, bo to za mały korek jest. No zobacz, to jest o taką
Jakby była jakaś tam dziurka, nie wiadomo jaka
Tak, o, malutki, fajne, o, tu się spotyka, to
Tak.
konsystencja była.
chyba brylantyna była.
Czy gęste, czy rzadkie.
O.
Nie wiem, może wy
To jest zagadka.
Tu jest brylantyna.
widzowie wiecie. To jest naprawdę zagadka. Pierwszy raz coś takiego widzę.
To jest zagadka.
To nie jest dzwonek rowerowy, z góry mówię, to jest bardzo, bardzo delikatne, bardzo giętkie.
Częste znaleziska fionki, szczoteczki.
To jest takiej grubości aluminium, jak praktycznie są tubki wykonane, albo nawet i cieńsze. Także, żebyście wiedzieli. To jest gratka.
A jest nieotwarta, także.
Ten Kolumbus to jest grzebień.
Ale na przykład te zawory są dla mnie mega i to wiecie, kto
Grzebień otwierany.
Grzebień otwierany, tylko że ten jest złamany akurat, no ale
je wykopał? Saperzy. Bo oni dzisiaj trochę tam z tego miejsca wywieźli.
jak widzicie,
O!
Tak to działa.
Nie trzeba daleko w las.
Nie, dlatego ja tamto miejsce dzisiaj celowo wyłączyłem, bo wiedziałem, że tam może coś być. Oni przeszli jeszcze tam kawałek, tak tutaj jeszcze wyciągali.
Bardzo dużo ciekawostek. Te krany są fajne, ale to już robota z saperami, tak?
To saperzy wyciągnęli, tak.
W jaki sposób to było przyspolone wcześniej?
No wiesz co, może były jakieś tam druciki, coś tam.
Bo widzę, że jest jakby jedno analogicznie, tam też jest dziurka.
Tak, może jak... Tak, jakoś
Myślałem, że to jakiś spaw był albo nit.
No.
O, i teraz mamy odpowiedź na Wenduli, jak był ten kranik. Taki identyczny.
No.
Coś takiego było, tylko tam to było większe chyba.
Tak. Były większe.
Niebieski. Ale
Czyli kurek.
To jest zawiasy.
identyczny.
Czyli kurek.
Kurki są, no to już wiemy, że to są od kurków, no.
Ja widziałem to nie właśnie.
Ale chyba widzowie mówili, wiesz, że pisali, że kurki.
Tak, dokładnie.
Także spoko. Fajnie. No i zobaczcie tutaj kolorek, nie? Czy to jest jakiś...
Bogdan, pomysł na to?
Co to się stało? Jakaś patynka się na tym zebrała taka? Chyba tak.
Ale zobaczcie,
Na pewno chyba tu było.
Ale tego pierwszy to pewnie nie będzie.
dokładnie, to jest
Zobaczmy.
Stawiamy na...
skrzynka.
Takie odnoszę wrażenie, że to nie jest rzecz przypadku.
Pytanie do czego, tak?
Taki
Jak?
Cudowny
Kanisterek.
Ale wiesz, ta góra jest, wiesz?
Solidox.
Zastanawiająca. No ona jest taka zamknięta, no trzeba ją stukać, opukać i wtedy myśleć, no.
To jest masywne te obejmy są, prawda?
tak.
No i widać była mocowana do czegoś, tak?
Tak.
Okej, no. Dno jest
No,
Wytrzymane to jest.
bakielitowe.
wyłożone czymś, no.
A może na akumulator skrzynka. Nawet do środka jakiegoś pojazdu i przyczepiony akumulator, przykręcony i akumulator w środku.
To jest bardzo.
Ale bardzo masywna.
No masywna, no.
Czyli nie była wewnątrz, tylko na zewnątrz.
Na zewnątrz, wewnątrz, nie wiem, no.
Electric Installation coś tam, nie? Ale nie wiem, co to jest ten E.
No to dobra.
No. Nie wkładaj dekiel od tego urządzenia.
W jednej dziurze.
A jest Egiraut.
To bierzesz ty.
Egiraut Budapeszt.
Idziemy?
Gotowi? Idziemy.
No, idziemy, bo...
Prezes, idziemy.
Halo.
Dobrze.
Gratuluję znaleziska, świat wiedzy.
Nie. Ja weźmiemy twoją tą. Weź
Ładnie.
Może lepiej działa jak współczesny od segregatora, co?
krytkę, proszę. Ja wezmę już, ja wezmę, tylko
Ten już tutaj puści.
Klamra od segregatora.
łopaty. Idziemy?
Tak, bo ma przekładnię. Akurat przy wlocie ciśnienia.
Ale musimy to złapać.
I ta przekładnia jest jako sprężyna. No, blaszka jest wygięta.
Tak 17, 18 mówi, bo potem
Nie wiem. Bo ja tu zostanę z Szymonem. Szymon.